Łukowski Ośrodek Kultury zaprosił mieszkańców na filmowe pożegnanie lata. W salę kinową zamienił się skwer przy fontannie. Widzowie, którzy skorzystali z oferty ośrodka, obejrzeli dwa polskie filmy: Chłopaki nie płaczą oraz Poranek Kojota. Dodatkową atrakcją było filmowe karaoke. Po pożegnaniu lata Łukowski Ośrodek Kultury zaprosił do Galerii Prowizorium na pierwszą w tym sezonie wystawę. Znalazły się na niej prace Krzysztofa Stępniaka, artysty pochodzącego z Adamowa.